Celebrity Shorts.
Chelsea Handler twierdzi, że prawie została ofiarą Billa Cosby. Chelsea Handler dorzuca swoje kilka groszy do oskarżeń wobec znanego komika Billa Cosbiego. Twierdzi, że około dziesięciu lat temu prawie stała się jego ofiarą. Handler występowała w hotelu w Atlantic City w tym samym czasie co Cosby. Bill poprosił jednego z pracowników hotelu, by zlokalizował kobietę i przekazał jej, że bardzo chciałby z nią porozmawiać w jego pokoju. Handler zgodziła się, ale była podejrzliwa co do intencji mężczyzny i wzięła ze sobą swoją ekipę. Twierdzi, że to zapobiegło dalszym krokom Billa w jej kierunku. Od dwa tysiące czwartego roku ponad trzydzieści kobiet ujawniło, że Bill Cosby dopuszczał się na nich molestowania.